Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na swoim kanale i dzisiaj zapraszam na przegląd mojego zamówienia z katalogu jeszcze 16. Tak na początek chcę Wam pokazać moją piękną begonię. Dzisiaj mamy 16 listopada, w momencie, gdy nagrywam Wam ten film. I spójrzcie, jeszcze z podwórka dzisiaj przyniosłam swoją begonię. Nie zdarzyło mi się, żeby kwiaty tak długo kwitły. Wyjątkowy rok, wyjątkowo ciepły. No i słuchajcie, pokazuję Wam moje zamówienie. Właściwie to mam dwie paczki, zaraz powiem dlaczego. Nawet nie wiem, jaka mi się pierwsza trafi. Chciałam otworzyć na wizji i pokazać Wam. Najpierw złożyłam zamówienie, dlatego że po prostu klientki jeszcze parę rzeczy u mnie domówiły i dlatego to zamówienie się pojawiło. Zaraz pokażę co. Akurat równo na 50 punktów jest to zamówienie. Chyba do góry nogami. To jeszcze katalog nowy. Do góry nogami otworzyłam, a jakże? No ale to nic. I pokazuję. Takie torebeczki świąteczne, czerwone. Zdecydowałam się wziąć. Duże, całkiem spore. Ładne chyba. I trzy. One chyba kosztowały 9,99. Od razu w drugim kroku zamówienia się pojawiały dla konsultantów. Ładne. Poza tym mam próbki. Zamówiłam próbki. Dwie są, ale dlaczego dwie? Nie wiem. Wydawało mi się, że jedna była, ponieważ ja mam tutaj perfumy. Przy tym one nie były zafoliowane. Teraz już Wam nie otworzę, bo są zafoliowane, bo to nie jest dla mnie. Ta sama osoba po raz drugi zamówiła u mnie te perfumy. One kosztowały 159,90, cena katalogowa. Są w kształcie takiej torebeczki. Ja Wam kiedyś nagrałam film, pokazywałam, jak one wyglądają. To jest taki orientalno-waniliowo-owocowy zapach, magnolia, malina, wanilia. To jest wysoka, bardzo wysoka, maksymalna koncentracja zapachu, czyli perfumy. I właśnie tam gratis był ten krem Ultimate Lift. Próbka, tak? Nie wiem.
Dlaczego dwie? W każdym razie, tam chyba pewnie tych perfum może nie być, nie wiem. W każdym razie mam dwie te próbki kremu. To sama zamawiałam, bo w związku z nowym katalogiem, a w tym nowym katalogu właśnie o ten krem, znaczy ten serum takie z podkładem razem, podkład odmładzający na bazie serum. To wzięłam dziewczynom, ale i tak już u mnie pozamawiały, bo już złożyłam zamówienie z tego właśnie katalogu 17 i naprawdę dziewczyny tak dużo zamówiły, że dzisiaj od razu składałam zamówienie, bo nie wiem, czy to serum będzie, a lubią to serum, więc... Ale jeszcze może komuś dam. Serum. Poczekajcie. Serum, tak, to jest to serum i Ivory Cool ja wzięłam. Jedno medium chyba tak wzięłam. Chociaż to nie wiem, co to jest. To też chyba tego... Co to? Wydaje mi się, że ja tylko zamawiałam. Chyba pomylili. Nie wiem, to ten papier, on powinien być na początku, więc ja do góry nogami. To jest tak. To jest też serum, tak? I tutaj wzięłam kolor taki cynamonowy. To chyba jeden to nie powinno być. Medium? Medium, ale to żel chyba jakiś CC, nie wiem. Być może, ale może pomyłkę jakoś. Ale wydawało mi się, że każdy, bo tu żel jakiś. Żel chyba, żel CC. A to jest serum. Więc jakaś chyba pomyłka. Wydawało mi się, że ja trzy wzięłam, ale może się pomyliłam. Może to trzecie coś tam źle wpisałam. No dobrze. I pewnie tutaj te perfumki, to nawet nie będę otwierać, tylko po prostu przekażę, bo to był perfumka, próbka Amber Elixir. To nie będę, chociaż tutaj chyba mogę otworzyć, bo to jest otwarte, ale nie, zobaczcie jeszcze. Nie będę tam, na pewno to jest, to przekażę od razu. I tu mam Swedish Spa i to jest taki peeling solny. Peeling solny 200 ml. Tak, czy na pewno, żeby znowu scrub to jest, więc chyba się zgadza. On był w cenie 47,99, takie duże opakowanie. I jeszcze oprócz tego mam Maseczkę Novage, 8 godzin snu w słoiczku. To Wam nieraz pokazywałam. To jest to pierwsze moje zamówienie. I zaraz pokażę drugie. Drugie złożyłam dlatego, że pojawił się wapń. Wapń, tak? Dobrze mówię? Wapno, przepraszam. Co ja plotę? Pojawiło się wapno, czyli pojawiła się, bo nie było wcześniej, a była taka promocja i to jest nazwane jako wapń, dobrze. Wapń pochodzenia morskiego i witamina D. Wapń, słusznie, dobrze powiedziałam. Czyli taki wapń i witamina B są niezbędne do budowania kości. I dlaczego wyjątkowy jest tutaj ten wapń? Bo ma 100% naturalnego morskiego, jest to 100% naturalne morskie źródło bioaktywnego wapnia, pozyskiwanego w sposób ekologiczny i zrównoważony z dziewiczych wód Islandii. I są to zwapnione wodorosty naturalnie wypełnione ponad 70 dodatkowymi pierwiastkami śladowymi. Jego unikalny skład sprawia, że jest łatwiej przyswajalny i wykorzystywany przez organizm. Pokazuję Wam przede wszystkim właśnie dla wapnia to drugie zamówienie złożyłam. I tutaj już całe zamówienie jest dla mnie. O, i to nie do góry nogami, papierek. Na początek takie w końcu zamówiłam takie reklamówki, chyba 10 sztuk, one 4 zł kosztowały. No, unikałam tego, ale doszłam do wniosku, że brzydko wygląda, jak daję dziewczynom zamówienie w jakichś takich innych reklamówkach. Wszystko, co miałam, to rozdałam, więc pomyślałam sobie, że jednak chyba muszę zamówić takie reklamówki, bo zamawiają sporo, więc dobrze by było w coś to pakować. No i akurat tutaj, oj, ruszam tutaj za bardzo. Mam ten wapń, 4 sztuki. Dlaczego 4 sztuki? Ponieważ jak się brało 3, to czwarta wskakiwała gratis. A ja przede wszystkim, no sama też biorę, ale też mamie, która już ma swoje lata, ma problemy z kośćmi, to też mojej mamie przede wszystkim z tą myślą zakupiłam. Także to była dobra cena. I to są takie pastylki do ssania. On jest tak zamknięty.
O, obecnie biorę ten wapń, ale mogę w sumie Wam pokazać. O, tak się otwiera. I to są takie pastyleczki do ssania. Tak wyglądają. Takie cukiereczki, bo to nawet jest troszeczkę słodkie. Przyjemnie, to nawet lubię, nawet mi to smakuje. Także tak. No i tak, żeby, to już miałam za te 4 opakowania miałam 42 punkty, a już chciałam wziąć punktów 50, żeby nie płacić za przesyłkę. Wtedy taka nawet promocja była, że za przesyłkę się nie płaciło jakoś kilka dni. I wzięłam odżywkę do włosów Milkani, którą lubię. 250 mililitrów, gdzieś tak chyba 12 zł może za to zapłaciłam. Też w dobrej cenie taki krem do higieny intymnej był, też lubię, 11 zł. To akurat jeśli chodzi o Oriflame, to w dobrej cenie. I nie, aha, mam jeszcze tak, takie torebki papierowe do pakowania właśnie tych zamówień wzięłam. One chyba złoty 50, no bo czasami te zamówienia nie są duże, więc żeby mieć w co pakować, złoty 50 chyba te 10 takich torebek papierowych. No i to wszystko. No i chcę jeszcze, oj, cały czas macham, przepraszam Was. I chcę pokazać wodę, perfumetkę. Zaraz Wam pokażę, gdzie to było. To może zobaczymy, jaki to jest zapach. Magnetista. Nie chciałam jednak już po wcześniejszych doświadczeniach, nie chciałam ryzykować. No bo pamiętacie, nie spodobało mi się Amber Elixir Crystal, więc interesowała mnie ta Magnetista. Miałam na nią ochotę naprawdę, bo ona gdzieś tak dla konsultantów z 55 zł, a że to jest taka woda perfumowana, to wydawało mi się, że i ona ma tutaj taką recenzję, że ona była testowana i udowodnione klinicznie działanie zwiększające atrakcyjność kobiety w oczach mężczyzn. No tak miałam ochotę właśnie zobaczyć, cóż to za taki zapach. I zdecydowałam się jednak, może kiedyś będę miała jeszcze okazję, żeby w dobrej cenie to magnetistę kupić. Wobec tego pomyślałam sobie, że tutaj wypróbuję perfumetkę. Ta perfumetka jest niedużych rozmiarów, 8 ml, cena 15,99. Oczywiście ja 20% taniej zapłaciłam.
Na dole udostępniam link, poprzez który można się zarejestrować, znaczy w opisie filmu, i można też zarejestrować się bez żadnych zobowiązań, robić zakupy z 20% rabatem. O, i w ten sposób wygląda perfumetka. Zobaczymy pierwsze wrażenie, czy ta woda będzie mi się podobać. No tak mi się podoba. To jest mój zapach. No szkoda. Mogę kupić tą dużą butelkę. Nie wiem, kiedy będzie teraz taka fajna promocja na tę wodę, bo bardzo mi się podoba. To jest właśnie mój zapach. No przepiękna jest. Szkoda. No nie chciałam ryzykować. No tak to jest niestety, ale dobrze, że mam perfumetkę. Troszeczkę się tym zapachem ucieszę. <laughs> Szkoda, bardzo szkoda. No i słuchajcie, następny film. Zobaczymy, czy też w towarzystwie mojej pięknej begonii, bo nie wiem, czy w domu ona postoi <laughs> trochę. Wydaje mi się, że nie. Tym bardziej, że pokażę Wam kominek, już u mnie się pali, widać. Więc no, zobaczymy w takim razie, czy ona wytrzyma długo, bo jednak chyba temperatura jest za wysoka. No i no, zapraszam Was na kolejny mój film, w którym opowiem Wam o moim pierwszym zamówieniu właśnie z tego katalogu, takiego świątecznego, z katalogu 17. Tak. Pewnie już jutro dostanę to zamówienie i pewnie jutro nagram film, a film się ukaże w piątek. Także zapraszam i do następnego razu. Cześć.